Co jest celem akcji Zana spotkanie z piosenką?
Może powiem troszeczkę o początkach. Chodzi o to, że w zeszłym roku zniknęła nam radiola, zabrakło nam muzyki w szkole. Uczniom bardzo jej brakowało. Postanowiliśmy coś z tym zrobić i wpadliśmy na pomysł utworzenia takich koncertów uczniów naszej szkoły, żeby było fajnie, wesoło i przyjemnie. Przy okazji angażujemy uczniów, żeby poczuli się, że też coś mogą dać tej szkole, też mogą coś wnieść od siebie.
Czy uważasz, że taka akcja była potrzebna?
Myślę, że taka akcja była jak najbardziej potrzebna w naszej szkole, ponieważ w poprzednich latach w tej szkole niewiele się działo. No i dzięki temu nasi uczniowie mogli pokazać swoje umiejętności i po prostu już coś się działo, tak? Było co robić, chociażby na tej długiej przerwie.
A czy ta akcja będzie rozgrywana jakoś cały czas, czy to będzie tylko jednorazowe?
Jak już powiedziałam, planujemy, żeby koncerty odbywały się co miesiąc. Jedna długa przerwa w miesiącu. Oczywiście w czerwcu było to organizowane dużo częściej, żeby pokazać, co można zrobić i jak. Natomiast teraz jest tyle imprez w szkole, że no nie chcielibyśmy zajmować auli na zbyt długi czas.
Ale jak wiemy, już dzisiaj drugi raz ta akcja została przełożona. Czy to ma służyć celu budowania napięcia?
<laughs> Fajnie by było. Tak naprawdę chodzi o to, że koncert, który miał odbyć się w piątek, został odwołany z powodu odsłonięcia pomnika Diany i przygotowań, jakie trzeba było przeprowadzić w auli. Dzisiaj Ania poinformowała mnie, że no niestety rozchorowała się, więc tak jakby z przyczyn niezależnych od nas.
No dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.